Dzień dobry kochani, cześć, witamy się z wami na świątecznym vlogu. Dawno mnie nie było, dużo się działo u nas, ale chodźcie zobaczymy jak, jak wygląda rynek w Rzeszowie, świąteczny.
Doktor House i spółka.
Plan jest taki, żeby zobaczyć, czy jest Mikołaj, to po pierwsze, a po drugie zobaczyć, jakie są ceny w tym roku i jak to wygląda.
Mamy, mamy.
Bo czytaliśmy, że Rzeszów przebił Warszawę w cenach w tym roku.
No, wziąłem sobie pół stówki i zobaczę, czy coś jest za to zjem. Wziąłem na kolację, także wiesz. Jest Mikołaj?
No, poprosimy tego pierwszego proziaka ze smalcem i marynowanym bieszczadzkim grzybem i ser wędzony grillowany z żurawiną.
Hmm? To wszystko?
Tak.
dwadzieścia jeden.
Proszę bardzo.
Coś drobniej miałoby pani?
Właśnie nic nie mamy drobniej.
Tylko kartą. No, bo karta ta, no.
Kartą, no możemy. Daj kartę.
A.
Kupiliśmy proziaka, ale ja nie lubię.
Ta nalewka to coś jak wino, czy? Ta nalewka to coś jak wino, czy? Lepsza, ta?
Idziemy dalej, tam też są grzańce.
Co?
Tu nie.
To słyszysz? Chodź tutaj.
Jezu, mogłam sama przyjechać. Wiesz, wiesz co, tam są takie jakieś rumy, jakieś dziwne rzeczy.
Ta?
Ja wolę normalnego, tradycyjnego grzańca. Chciałam spróbować, bo widziałam na TikToku, jak ktoś tu był, taki makaron z takiej miski z serem i właśnie po to przyjechaliśmy w sumie. I pogrzane wino.
Może tam będzie nam.
Zobaczymy, co tu jest, co? Są miody, miody nas nie interesują. Tu są jakieś zabaweczki. Langosze, ja nie lubię, Mati lubi langosze. Tu jest mac and cheese, widzisz? Dobra, my poprosimy to mac and cheese.
Tak, to jeszcze będzie.
Chyba na razie to wszystko.
Jasne. Będą jakieś dodatki?
A co tam mamy?
Szczypiorek, yy, kukurydza, jalapeno. Będzie dwadzieścia pięć złotych gotówką, tak?
Tak, no gotóweczka.
Dobrze.
Nie ma tej takiej miski, bo widziałam na TikToku taką wielką misę i z tego nakładali, a tu widzę, że nie ma. Tu weźmiemy pewnie grzane wino zaraz. Jest białe, czerwone, bezalkoholowe to bez sensu. Ale wiecie co, w tym roku jest bezalkoholowe wino, a w tamtym roku jak byłam w ciąży i szukałam w każdej budce, nie było. I nie mogłam go sobie wypić.
Proziok z serkiem, elegancko, cieplutki. Co że się wymyślił?
Taki duży.
No, taki duży, nie? I plus do tego co jest ten mały, jak się nazywa?
Oscypek.
Yy, łasypek żurawiną.
No i to mu powiedział o takich nawet cenach wejścia na, na młyńskie koło, że to, że to...
Na farmie rzeszowskiej
A pamiętam.
Tak, no wiem, kurde.
Kręci hot doga, później
Pamiętam, kurde, to sobie ten, ten, ten sam oddział? Czy inne trochę?
Nie, to jest Smaczis.
A, pani ma czapkę jak ja, nie?
Mogliśmy przyjechać sami.
Też biała.
Lepiej by nam to wyszło niż z moim mężem.
Kolor, kolor piękny.
Jeszcze mężem. Tu są langosze.
Mm, fajne.
Gotóweczką.
Taki fajny temacik, że widać od razu, z czego robiony jest ten smacznego.
Dziękuję. Zobaczcie, mamy w końcu.
A.
Grzaniec z aronii chyba, tak?
Grzaniec soku aroniowego, wino soku aroniowego tłoczonego i jeszcze można się napić na przykład jabłkowego, tutaj obok.
To prawdziwy kowboj podkarpacki wszystko wam powie od A do Z.
Zapraszam później.
Co się dzieje? Tak na chwilę.
Tak już to wygląda nasze życie.
Tak?
Dlatego nigdzie nie wychodzimy.
A to, że do nowego roku i potem już tyle.
Dzień dobry. Gorącą czekoladę poproszę. Dwie dyszki. Zobaczcie, jaki ładny. Najgorsze jest to, że ja biorę teraz wszystko pod Matiego, bo ja większości z tych rzeczy nie zjem, a... Ja kiedyś nie wiedziałam w ogóle, co to jest langosz, dopiero mi Mateusz wytłumaczył. U nas nie ma takich rzeczy na Lubelszczyźnie. Dzień dobry. Pajdes dostaniemy? To poprosimy.
Fajny bez kawałek piernika.
Chcesz kawałek piernika?
No, pewnie.
Zostało nam sto trzydzieści złotych, ale coś dołożyłam od siebie, bo miałam w kieszeni. Dzień dobry, poprosimy gofra numer trzy.
Goff numer trzy.
Z bitą śmietaną i z frużeliną.
Frużelina, bita śmietana. Frużelina jaka? Truskawkowa czy wiśniowa?
Wiśniowa?
Dobra, doskonały wybór. Do trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu i do stu.
Spoko. Ja nie umiem tak liczyć. <laughs> Naprawdę, ostatnio mi tłumaczyła pani na paznokciach. Ja mówię, o co chodzi? Do stu, do... Ja mówię, nie w tą stronę w ogóle.
Nic trudnego, jak się pani w gastro zatrudni, to tak będzie.
<laughs> Dziękujemy.
Ja będę krzyczała za tylko.
Dobra, my tu jesteśmy.
Sobie.
Dzień dobry. Cynamonkę poprosimy jedną. Gotóweczką. Proszę bardzo. Dziękujemy. Matko Bosko. Tak to wygląda. Ładnie. Zobaczymy. Tyle, bo ja jej kupię za resztę balona. <laughs> Mamy cynamonkę z jakimś kremem, piernika. Jak to się nazywa?
Langosz, elegancko.
Langosz. Mówiłam właśnie, że u mnie w regionie nie ma tego, nie?
No nie, no przepyszne, kurde, no naprawdę petarda, nie?
Dopiero ty mi pokazałeś, ja. No tak średnio. Pajda z chlebem, to lubimy. Nachosy, a jeszcze ten mac and cheese. Nie?
Mac and cheese lecimy właśnie dokładnie. Yy, żurawinka.
I to?
Proziok z serem, nie? Elegancko.
I czekamy na gofra i na ten mac and cheese.
Nagosa, mac and cheese, czekolada.
I tyle. Chodź. Dzięki. Dziękujemy. Wpadniemy, ale już bez... <laughs> Super. Mikołaj jest no, no jeden, jedyny. Pewnie mu ciężko tu siedzieć cały dzień, ale...
Ej, co?
Masakra.
Tam dla smaku to może mogę się ubrudzić jak po kostki to.
Masakra.
Mm. Już taka chłodniejsza trochę, nie?
Deserowa. Taka, nie? Jedziemy.
Dobranoc!
Dziękujemy. Wracamy do domku. Jest zimno, Niuni też jest zimno, już jest czas powoli na kąpanie. Ale co wam powiem, no czy drogo? No drogo, w sensie myślałam, że będzie gorzej, to po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się, że zawsze na takich, w takich miejscach ta cena jest wyższa, no bo jakby nie było, dla tych ludzi jest to taki okres gorący, nie, żeby zarobić. Plus jest taki, że na przykład <clears throat> jak widzieliście gdzieniegdzie panie, które sprzedają, są bardzo miłe i to dla nas jest, no dla mnie, tak, dla mnie na, na przykład jest to mega bardzo ważne.
Obsługa bardzo fajna wszędzie, naprawdę.
Ja lubię się uśmiechnąć, nie?
Ale dzisiaj wszystko kosztuje, więc ja nie wiem, czy tak by powiedział, że aż drogo, bo co się zasmakować to jest raz w roku, więc pójdziemy gdzieś do jakiegoś byle jakiego sklepu, do jakiejś byle jakiejś restauracji i też wszystko kosztuje, więc tutaj bym powiedział, nie ma tragedii, a klimacik jest też.
Tak, no. Bierzemy do domu, bo nie zjedliśmy.
No, no nie, nie, nie idzie zjeść tego, naprawdę, nie?
Tak. Jest też fajnie przyjść ze znajomymi na grzane winko, nie? Tutaj sobie tych likierów popróbować, to super opcja.
Ej, no, to nieraz naprawdę w jakiejś restauracji zapłacili dwieście trzysta złotych i, i, i też nie szło zjeść, a tutaj bym powiedział, że zobacz, jeszcze niesiemy i to kurczę, podzieliliśmy się jeszcze ten makaron cheese.
O, to nie raz. Tak.
No bardzo fajny, nie?
Mac and cheese, no.
Wiadomo, że jedna osoba przyjdzie, to nie będzie przesadzać, tak. Weźmie sobie jedną rzecz, e, jakiś napój i, i, i tyle, ale świetne.
Ogólnie polecamy, na pewno wrócimy, ja tak.
No.
Ja, ja w ogóle kocham takie rzeczy, święta.
W każdym fajnym miasteczku jak takie coś jest, bo to jest taka odskocznia, ma się gdzieś wyjść z domu, ma się, wiecie, cel, żeby gdzieś sobie właśnie przyjechać, zobaczyć, popatrzeć, jeszcze jakby śnieg padał.
No. To by było super klimacik, nie?
No to naprawdę cudownie. I tyle, nie?
I co? Żegnamy się. Do następnego, hej!
Siemanko, wariatki.